Siemano, Adrian z tej strony, daily dzień dwudziesty piąty i dzisiaj dzień z życia serwisanta. Dzisiaj na serwisie działamy. Ja pracuję od rana. Pracuję od rana, a żadnego serwisu nie zrobiłem, słuchajcie. No, tyle pracy w sklepie, że musiałem tam pomóc chłopakom jakieś tam zamówienia ogarnąć i nawet tam stare tematy. A już teraz zajmuję się tematami godnymi prawdziwego modelarza, serwisanta. Wjechały ostatnio do nas ciekawe serwisy, ciekawe prośby. Mianowicie ten oto model, co widzicie, będziemy specjalnie dla klienta składać. Zamontujemy silnik benzynowy. Oczywiście y, zrobimy to z, y, przy po-, z pomocą też bardziej doświadczonych modelarzy, jeśli chodzi o y, modelarstwo lotnicze, tak? No i tyle, będziemy montować. Słuchajcie, to jest model, który ma rozpiętość aż dwa metry trzydzieści centymetrów. To jest taki wielki model. Yy, powiem szczerze, no nie mogę się doczekać, aż go odpalimy, nie? Bo oczywiście razem z klientem będziemy go oblat-, oblatywać. Oblatamy go, pokażemy, jak to się robi, jak się lata, jak się ląduje i tak dalej. No i klient prze-, przejmie stery, nie? A model, no, bardzo, bardzo fajny. Mógłbym powiedzieć, że to jest y, model y, dobry na początek, <laughs> ale, ale nie jest do końca, bo tu już jest model, który jest wykonany całkowicie z balsy, z listewek drewnianych, czyli jedna kraksa i jest koniec, koniec, nie? Ale klient nas, nas zapewniał, że ma doświadczenie w lataniu, latał modelami, tyle że nie takimi dużymi i chce po prostu coś grubego. No to myślę, że to jest naprawdę spoko model. Górnopłacik, napęd benzynowy dwadzieścia centymetrów, yy, silnik,
A tu mamy piętnaście, co ty pleciesz?
ale piętnaście, a na specjalne zamówienie klienta dwadzieścia stawimy, widzisz. Także tak. To jest model almost ready to fly, czyli w sumie tak naprawdę to jest kit. Co tu gadać? To jest kit.
Znaczy, nie, to nie jest kit. Kit, kit to musiałbyś jeszcze bardziej składać.
Nie, ale tutaj nie ma ani ser-, tutaj potrzebujemy serwomechanizmy wszystkie, yy, silnik i aparaturę.
E... Mhm.
No to w sumie prawie jak kit.
No. No w sumie tak, to prawie jak kit, bo ja na przykład miałem tą Cessnę.
Prawie. Ale jest almost ready to fly, no to może ewentualnie tutaj jakiś zbiornik paliwa siedzi, nie?
Tak, jest, jest, jest.
I to tyle. Ale też chyba nie.
Podwozie widać, że na jakichś jakby, coś jakby amortyzatorach podejrzewam, ale ta waga to musi mieć już jakieś amortyzowane zawieszenie.
Nie wiem. Zob-, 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 zobaczymy, nie? Zobaczymy, nie?
Widzę, że tutaj już ma światełka, tak jak w mojej Cessnie, co jest super sprawą.
Bez kitu.
Chodź otworzymy Adrian może, co, czy nie?
Co? Nie, nie chcę, nie chcę teraz otwierać za dużo zachodu, ale
Czyli zrobimy smaka i za kilka tygodni będzie pełnometrażowy film o tym chyba, co?
oczywiście za kilka tygodni może i film, a myślę, że przy dobrych wiatrach już ten weekend y, może być odpalany, nie? Przy dobrych wiatrach. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie na spokojnie. Y, niech chłopaki tam składają i, i tyle, nie?
I w sumie bym mi powiedział, no w sumie tyle, nie? A jutro kolejny ciekawy projekt będzie. Też yy, może nagram film o tym daily. Też ciekawy serwis, ciekawy projekt. Oczywiście my się staramy podejmować yy, wszystkiego. Nie wszystkim, że tak powiem, nie wszystko damy radę, nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, tak? Każdego serwisu, ale naprawdę znamy, znamy kogoś, kto to zrobi po prostu.
Kto nam pomoże?
Dokładnie, kto nam pomoże, tak?
<laughs> Człowiek się całe życie uczy.
Yy, I bardzo dobrze, tak? Można się czegoś nauczyć yy, przy oczywiście pod okiem naprawdę profesjonalnych, yy, że tak powiem, modelarzy, tak? I w sumie tyle, no.
Ja jeszcze wam tutaj podpowiem, że e, przeczytałem tutaj, że mamy realistyczne drzwiczka do kokpitu, instrumenty na panelu, tak?
A tak, tak. Tak.
Czyli tutaj w całym kokpicie będzie dość, dość ciekawie powinno to być.
Tak. Tak, to jest ogólnie...
Powinno to... Bo to jest makieta, co?
Tak.
Makieta? Pod makietę to podchodzi?
Yy,
Latająca makieta chyba, co?
myślę, my, myślę, myślę, że tak właśnie, bo sam kit, sam ten model kosztuje dwa, ponad dwa tysiące złotych, to jest bardzo dużo, gdzie, że tak powiem, mniej, że tak powiem, bogate w detale y, modele już kosztują pięćset, siedemset złotych mniej nawet, tak, w tej skali.
Mhm.
Także to jest bardzo, że tak powiem, już dopracowany, fajny model o detale, jeśli chodzi.
Jasne. A model nazywa się Carbon Cab.
Tak.
Dla mnie przypomina Cessnę. <laughs> Aczkolwiek jest to jakiś yy, ciekawszy model.
I tyle. A, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, wspomnę jeszcze o jednej rzeczy. Fabian nagrywa mnie dobrze, żeby mnie wszyscy widzieli.
No.
Pamiętajcie, przygotowywujcie się do zawodów, które organizują niezależni modelarze.
A tak.
Tak, dwóch niezależnych modelarzy organizuje zawody.
Tak, zgadza się.
Pierwsze w Białymstoku, amatorskie można by powiedzieć, ale
Gdzie w Białymstoku? Co ty pleciesz?
w Białymstoku, no. Ogrodniczki Białystok, to samo praktycznie, tak, w lesie, niech będzie, organizują w lesie. Pierwsze zawody przeprawowe modeli zdalnie sterowanych. Zapraszam wszystkich, szykujcie swoje modele, blokujcie na sztywno mosty i lecimy w trasę, nie? Będą na pewno jakieś e, fajne odcinki specjalne bagno, jakiś modding taki hardkorowy, co, na co, na, na co czekam.
Ale co, trzeba będzie zdobywać pieczątki, tak jak w prawdziwych zawodach?
Tak, tak, co będzie pieczątki zdobywać w prawdziwych zawodach. Oczywiście
A na czym to polega? Czyli co, musisz podjechać pod jakąś pieczątkę, tak? Pod, pod znak jakiś?
tak i dokładnie tak, ale więcej informacji na pewno znajdziecie na Facebooku.
Jak to wygląda?
Też śledźcie naszego Facebooka, damy jakieś na pewno info dotyczące tych zawodów. I w sumie tyle. Czekajcie, dwudziestego ósmego maja w Ogrodniczkach, sobota, godzina chyba, nie wiem która.
Dziesiąta.
No, możliwe, że dziesiąta.
No.
No i tyle.
Także to chłopaki organizują, nie my, takie sprostowanie.
Sprostowanie. No tak, no, ja tam y, y, troszeczkę pomogę. Pomogę troszeczkę budować ten tor. Y, sam wezmę udział, ale wezmę udział w sumie można powiedzieć tak bardziej gościnnie, tak, bo ja będę brał udział swoim sześć na sześć, a wiadomo co to robi.
Miazgę.
No.
sześć na sześć czy siedem na sześć? Nie.
sześć na sześć.
siedem na sześć. Nie, czekaj. sześć na siedem.
No, a
Czyli sześć, sześć kół się kręci, siódmy stoi.
wczoraj go robiłem, siedziałem, yy... kurde, ja siedziałem prawie do drugiej w nocy. Tak, do drugiej w nocy siedziałem, go robiłem. I nagle mi coś tam yy, zaczął szwankować, albo silnik, albo regulator, nie? I będę, będę do niego dzisiaj zaglądać, mam, mam nadzieję, że zdążę.
No elektroniki trochę tu napchałeś.
No, napchane okablowania jest dużo.
Trochę tu jest tego. To musisz zrobić film dla klientów, dla naszych widzów i pokazać, co ty w ogóle zrobiłeś z tym Mercedesem, bo tu już Mercedesa w ogóle nie widać.
Powiem tak, myślę... Nie, nie widać i nie będzie go już chyba nigdy widać. Mam nadzieję, że do zawodów trialowych do końca złożę ten model w takim, że tak powiem, wydaniu, jakie sobie e, wymyśliłem, tak? Stworzyłem w swojej głowie. No i tyle.
To musisz mniej na treningi chodzić.
Czemu?
Będziesz miał więcej czasu.
Łapy nie ma! Tak jak Seba Kodgal, łapy nie ma. Dobra, kończę. Troszeczkę długi dzisiaj był daily. Może też dlatego, że ostatnio ich nie było. I tyle. Zapraszam do obserwowania naszego Facebooka. I koniecznie właśnie, koniecznie szykujcie modele na zawody. No i tyle. Kończę. Na razie, trzymajcie się. Elo.